Cześć, witam na moim kanale o budowaniu i projektowaniu. Dzisiaj kolejny temat, jest to wentylacja grawitacyjna. Powiemy sobie o różnych rodzajach wentylacji, natomiast naszym głównym bohaterem będzie wentylacja grawitacyjna. Jesteśmy na jednej z inwestycji, w której stan budowy jest już bardziej zaawansowany, także zapraszam do środka. Zatem, jakie mamy rodzaje wentylacji? Jest to wentylacja grawitacyjna, o której powiemy sobie dzisiaj troszkę szerzej. Wentylacja hybrydowa, która jest połączeniem wentylacji grawitacyjnej z wentylatorami, które w momencie, kiedy grawitacja nie daje sobie rady, zostają uruchomione na zasadzie kominowej. Wentylacja mechaniczna, wywiewna. Ona jest bardzo podobna do wentylacji hybrydowej, natomiast różni się tym, że nie mamy tutaj grawitacji, więc to powietrze zawsze jest wywiewane przez wentylatory. Kolejną jest wentylacja mechaniczna nawiewno-wywiewna, bez odzysku ciepła. Jest to wentylacja, która całkowicie steruje nam przepływem powietrza, a także jakością tego powietrza. Kontroluje nam zarówno napływ powietrza, jak i jego wypływ, tak? Wywiew tego powietrza. Kolejnym rodzajem wentylacji, która również wspomagana jest prądem, jest to wentylacja mechaniczna, nawiewno-wywiewna, ale już z odzyskiem ciepła. I to jest bardzo znana, szczególnie w nowym budownictwie, rekuperacja. Rekuperacja jest to wentylacja, która jest najdroższa w montażu, potrzebuje dodatkowej instalacji. Oprócz kominów potrzebujemy rekuperator, to powietrze, to urządzenie, centrala nam odzyskuje ciepło. Jest ona najdroższa również w utrzymaniu, bo musimy wykonywać serwis urządzenia raz w roku lub w zależności od tego, jak podaje producent. Czy jest ona najskuteczniejsza? Prawdopodobnie tak. Natomiast jest też najdroższa w utrzymaniu, dlatego musimy sobie przeliczyć odnośnie efektywności działania tej wentylacji, a kosztów, jakie musimy ponieść na instalację, czy jest to uzasadnione ekonomicznie, aby wykonać taki montaż. Ja powiem o wentylacji grawitacyjnej, dlatego że jest ona najczęściej stosowana. Jest ona przede wszystkim stosowana w zabudowie jednorodzinnej, ponieważ w zabudowie wielorodzinnej Powyżej 9. kondygnacji samej wentylacji grawitacyjnej nie możemy zastosować. No ale tutaj mówimy o zabudowie jednorodzinnej, o budowie domów, więc to jest temat, na którym się chcemy skupić. Jesteśmy w tej chwili na jednym z osiedli, które budowałam. Jest to zabudowa jednorodzinna, zabudowa bliźniacza. I tutaj mamy wentylację grawitacyjną. Tutaj każdy na pewno taką wentylację w swoim życiu nieraz widział. Tutaj mamy zamontowaną kratkę do komina. Komin wentylacyjny jest wyprowadzony aż nad dach i jeśli chodzi o wielkość takiego przekroju komina, ona powinna wynosić 160 centymetrów kwadratowych, co oznacza, że taki komin może mieć wymiar na przykład 14 na 14 centymetrów albo 14 na 21, aby efektywnie mógł działać. Jak działa wentylacja grawitacyjna? Wentylacja grawitacyjna działa na takiej zasadzie, że mamy różnicę ciśnień i temperatur. Więc jeżeli ona jest sprawna, to komin wentylacyjny wyciąga nam ciepłe i zużyte powietrze. Bardzo ważną zasadą jest, żeby taka wentylacja działała poprawnie, musi mieć napływ świeżego powietrza. W takim przypadku musimy mieć albo okna uchylone, albo nawiew, który jest montowany na ramie okna. Jest to najskuteczniejsza metoda, dlatego że mamy stały napływ powietrza. Oczywiście nawietrzaki, które są montowane na oknach, bardzo często mają swoje wady takie, że obniżają nam w lokalu akustykę. Z tego powodu bardzo często w nowym budownictwie stosuje się nawietrzaki, które są montowane w ścianach. Mają one lepsze parametry akustyczne. Natomiast bardzo ważną rzeczą jest, aby pamiętać, że bez napływu komin i wentylacja grawitacyjna nie spełni swojej funkcji. I w środku, w budynku będziemy mieli saunę. Budynek z zewnątrz będzie ocieplony, a grawitacja, wentylacja nie będzie działać. Więc w środku powstaje nam wilgoć, a następnie grzyb. Więc bardzo ważne jest nie tylko wietrzenie pomieszczeń, natomiast doprowadzenie tego powietrza cały czas do pomieszczenia, aby ten komin wentylacyjny mógł cały czas działać. Właśnie jestem w kuchni tego domu i tutaj mamy kratkę, którą wcześniej pokazywałam. Jest to kratka wentylacyjna. Ale musimy sobie odpowiedzieć, gdzie powinniśmy kominy wentylacyjne ulokować w naszym domu i kiedy powinniśmy podjąć tą decyzję.
Bardzo ważne jest zaplanowanie wentylacji przed uzyskaniem pozwolenia na budowie, na etapie prac projektowych w naszym budynku. I co wpływa na to, ile takiej wentylacji i kominów powinniśmy zastosować? Przede wszystkim przeznaczenie pomieszczeń, wielkość pomieszczeń i ilość domowników. Dlatego, że wymiana powietrza, jaką powinniśmy dostarczyć do pomieszczenia, jest przełożona na liczbę osób przebywających w tym pomieszczeniu. Dlatego projektując dom, przyjmujemy średnio, że będzie w nim mieszkało 4 osoby, 3 osoby, 5 osób. Natomiast jeżeli projektant wie, ile dokładnie będzie osób przebywających w tym domu, jest w stanie dokładniej, nie ponosząc zbyt dużych kosztów, czyli nie projektując zbyt dużej ilości kominów, dokładnie dostosować to do potrzeb rodziny, która będzie w danym domu mieszkała. I w jakich pomieszczeniach tą wentylację montujemy. Bezwzględnie musi być ona zamontowana w kuchni, w toalecie, w łazience, w pomieszczeniach, gdzie nie mamy okien. Są to najczęściej spiżarnie, schowki, różne pomieszczenia typu garderoba. Wszędzie, gdzie wiemy, że planujemy oddzielenie, musimy zaprojektować tam komin. Czyli jeżeli kupujemy projekt gotowy, w którym mamy zaprojektowaną dużą sypialnię, a my marzyliśmy o tym, żeby mieć oddzielną garderobę, no na etapie budowy musimy przewidzieć w miejscu powstania tej garderoby dodatkowy komin. Dlatego bardzo ważne jest, żeby wszystkie prace zaplanować przed rozpoczęciem budowy. Oczywiście niektóre zmiany wprowadza się w trakcie, natomiast my chcemy tego uniknąć, bo dodatkowe prace w trakcie budowy wiążą się z nieprzewidzianymi wydatkami. Więc aby wszystko miało ręce i nogi, powinno być z góry zaplanowane. Jeżeli mamy garaż, wentylację powinniśmy zaplanować również w garażu na przeciwległych ścianach lub na bocznej. Jest to bardzo istotne zarówno ze względu kondensacji, jak i tutaj odprowadzania spalin. Tutaj mamy w tej kuchni tylko jeden kanał wentylacyjny. W perfekcyjnych warunkach powinny być dwa kominy obok siebie, gdzie do jednego z nich będziemy mogli podłączyć okap. W tym przypadku, gdy tego komina nie ma, musimy zamontować okap z filtrem węglowym, czyli w ogóle tutaj nie będzie żadnego połączenia.
Czy to jest niepoprawne, że tutaj nie ma kominu do okapu? Bardzo często na inwestycjach deweloperskich zdarzają się zmiany. I w momencie, kiedy tutaj mamy kuchnię, często ona jest przenoszona do salonu. Jeżeli tutaj mielibyśmy komin do okapu, a okap byłby faktycznie kilka metrów dalej, to tak naprawdę trudno by było ten komin połączyć z okapem, więc okap z filtrem węglowym daje nam większą elastyczność. Nie musimy wtedy rury ciągnąć po szafkach albo nad szafkami. Tak naprawdę jest to elastyczne w aranżacji tego pomieszczenia. Jeżeli budujemy kuchnię, dom i kuchnię projektujemy na etapie budowy, no to warto zrobić takie połączenie do okapu. Tutaj bardzo często następowały takie zmiany, że to pomieszczenie było troszeczkę inaczej zaaranżowane i wentylacja od kuchni była w innym miejscu. Wtedy mogliśmy wydzielić tutaj osobną sypialnię i bardzo często w takiej sypialni zostałby okap, to by było po prostu mijające się z celem. Z czego wykonujemy wentylację? Wentylację wykonujemy bardzo często z pustaka. Bardzo często producenci mają takie systemowe kominy. Tutaj mamy akurat dom pomurowany właśnie z pustaków ceramicznych i tutaj mamy właśnie komin wentylacyjny, taki systemowy. I w jaki sposób go montujemy? Komin wentylacyjny jest montowany tak naprawdę w momencie, gdzie mamy kratkę, więc tutaj ściana jest normalnie wymurowana i na pustaku mamy pustak, który jest kominem wentylacyjnym. Kiedyś takie kominy robiono z cegły, natomiast dzisiaj raczej tego się nie stosuje. Stosujemy gotowe elementy, dlatego że one są lżejsze, tańsze, zarówno w zakupie, jak i w wykonawstwie. No i szybciej postępuje nam budowa, ponieważ wymurowanie cegła po cegle kilku kanałów wentylacyjnych wiąże się z długim czasem wykonywania tych prac, pomijając już jakby sam aspekt kosztów. Co jest istotne przy działaniu grawitacji? Bardzo istotna jest długość samego komina. Musi on mieć 3 metry wysokości, żeby ta grawitacja mogła zacząć działać. Najlepiej, aby to było powyżej 3 metrów. Więc jeżeli mamy zabudowę piętrową, czyli mamy parter, piętro lub poddasze i wyprowadzenie na dach, ta wentylacja jest na tyle skuteczna i ten komin jest na tyle wysoki, że ta wentylacja będzie spełniać swoją funkcję. Tutaj mamy parter, więc mamy jeszcze piętro i wyjście nad dach, więc mamy powyżej 3 metrów, więc ta wentylacja na parterze zawsze działa idealnie. Kto nam pomoże Jeżeli chcemy wprowadzić zmiany w projekcie i może to mieć wpływ na wentylację domu i pomieszczeń. Osobą taką jest kominiarz. Jest to osoba, która przychodzi na odbiór budynku, aby dostać pozwolenie na użytkowanie lub aby zgłosić zakończenie budowy. Musimy mieć protokół kominiarski. Więc bardzo istotne jest, aby wykonać te kominy i wentylację prawidłowo, najlepiej zgodnie z projektem. Wszystkie zmiany musimy skonsultować z projektantem i jeżeli mamy wątpliwości, najlepiej z kominiarzem, który taką budowę będzie później odbierał. Dlatego, że kominiarz sprawdza, czy te przewody są sprawne i wydaje protokół z odbiorów. Jeżeli nie będą sprawne, nie będziemy mogli się wprowadzić do takiego domu. Więc kominiarz odgrywa kluczową rolę i jest tak samo istotny w całym procesie, jak nadzór budowlany, który później taką budowę odbiera, jeżeli robimy odbiór, lub do którego później zgłaszamy zakończenie budowy. Więc kominiarz nie jest dla nas złem, wręcz przeciwnie, kominiarz w wielu kwestiach związanych z wentylacją i przewodami kominowymi może pomóc. I bardzo ważne jest, żeby kominiarz raz w roku sprawdził sprawność działania takich kominów, zarówno spalinowych, dymowych, jak i właśnie wentylacyjnych, o czym niestety wie bardzo mało ludzi, a można się o tym niemiło przekonać w momencie, kiedy w domu wydarzy się jakiś nieszczęśliwy wypadek, będziemy chcieli uzyskać ubezpieczenie i nie będziemy mieli protokołu od kominiarza, że taką wentylację dla nas sprawdził. Więc bardzo ważne jest zadbanie o kominiarza i o to, żeby stał się w tym całym procesie naszym przyjacielem. Jakie mamy za i przeciw wentylacji grawitacyjnej? Jeśli chodzi o zalety, to na pewno jest niski koszt montażu, ale nie tylko, bo jeśli chodzi o koszty, to mamy również niski koszt utrzymania. Oprócz tego, że przychodzi kominiarz, który przychodzi bez względu na rodzaj wentylacji, jaką mamy w domu, to nie mamy żadnych dodatkowych opłat związanych z tą wentylacją, nie mamy żadnych silników sterujących tą wentylacją, nie mamy rekuperatora, centrali, serwisów tych urządzeń. Mamy komin, który jest wybudowany i wypuszczony na dach, koniec.
Kolejną zaletą jest to, że nic przez niego nie słychać. Nie mamy jednostki, która nam buczy, nie mamy żadnych silników. Może czasem się spotkaliście w tym, że przy włączeniu światła do łazienki mamy taki wentylatorek i strasznie buczy. Nie, przy grawitacji nie ma. Nie ma tego problemu, jest cichutko, nie ma żadnych urządzeń ani w środku, ani na zewnątrz budynku. Dodatkowo nie musimy stosować żadnych dodatkowych instalacji poziomych w obrębie budynku. Mamy jeden komin, który wychodzi nad dach i sam kominek wentylacyjny nad dachem to koszt do 200 zł. Więc koszt takiego komina, wymurowania i założenia go na dachu, jest to kominek systemowy, który posiada producent dachówki, którą montujemy. Jest to naprawdę niski koszt. Nie trzeba nic murować na dachu, obudowywać. Jest to systemowy kominek, taki grzybek, który montujemy na dachu i to jest wszystko. Kolejnym czynnikiem, bardzo moim zdaniem dużym plusem jest to, że możemy go zainstalować w pomieszczeniu, w którym mamy piec gazowy, ponieważ niestety ludzie myślą, że będą mogli zainstalować sobie wentylatorek w łazience, gdzie mają wentylację grawitacyjną, co nie jest prawdą. Nie możemy zainstalować wentylacji mechanicznej wywiewnej w łazience, w której mamy, albo w pomieszczeniu, nie tylko w łazience, w którym mamy właśnie piec gazowy, dlatego że taki wentylator może zaciągać spaliny z tego pomieszczenia. Przy wentylacji grawitacyjnej nie ma tego problemu, więc uważam to za duży plus na korzyść wentylacji grawitacyjnej. Ale żeby nie było tak pięknie, wentylacja grawitacyjna posiada swoje wady. I główną wadą jest to, że w lato, w takie dni bezwietrzne, ona przestaje działać albo działa bardzo słabo, więc wtedy nie spełnia swojej funkcji. Oczywiście możemy otworzyć okna, no ale sama grawitacja po prostu wtedy działa gorzej. Z kolei, kiedy mamy bardzo wietrzne dni, możemy słyszeć w takiej wentylacji lekki przeciąg, wtedy mamy straty ciepła, taką kratkę możemy sobie wtedy wyregulować, jeżeli mamy taką możliwość. Ale natomiast mamy tutaj straty ciepła wtedy. Kolejną wadą jest to, że niestety nie możemy sobie filtrować tego powietrza, więc jakie mamy powietrze na zewnątrz, takie wpada nam do środka.
Jeśli chodzi o wady wentylacji grawitacyjnej, ja więcej nie znalazłam. Jeżeli Ty tak, napisz proszę w komentarzu. Uważam, że jest to dobra wentylacja. Działa ona bez względu na to, czy ten budynek użytkujemy. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy budynek zostaje opuszczony na jakiś czas, nie mamy połączenia z mediami i wentylacja w takim wypadku mechaniczna w ogóle nie działa. Wentylacja grawitacyjna uważam, że jest warta do rozważenia, dlatego że powinna ona zawsze spełniać swoją funkcję, z wyjątkiem właśnie jakichś takich dni, kiedy jej wydajność jest mniejsza. Chciałabym też pokazać, jak wygląda taki komin wentylacyjny już na dachu, więc wyjdziemy na zewnątrz i zaprezentuję, a następnie pójdziemy do środka, do mojego domu, w którym działa bardzo dobrze wentylacja grawitacyjna i pokażę, jak można sobie ją tak delikatnie sterować. Za mną możemy zobaczyć budynek. Możemy zobaczyć kilka kominów wentylacyjnych na tym dachu. Ten pierwszy jest to komin wentylacyjny zamontowany w ścianie szczytowej, więc jest to komin, który będzie miał dobrą sprawność, bo jest wysoko, czyli ten przewód jest wysoki, długi, powyżej 3 metrów. Natomiast jest on w ścianie szczytowej, gdzie zalecane mamy montaż tego komina od wewnątrz. Więc tutaj najlepszym tym kominem będzie ten komin, który mamy zamontowany na samym szczycie. Najlepiej swoją funkcję tutaj będą spełniały właśnie te kominy, które są najbliżej szczytu i na środku budynku, a nie na ścianie szczytowej. Natomiast musimy pamiętać, że te kominy powinny być jak najbardziej pionowe. Nie powinniśmy tutaj prowadzić przewodów poziomo. Tutaj jesteśmy w garażu, kiedy mamy wlot na frontowej ścianie, a wylot powietrza jest na ścianie przeciwległej. Zapraszam Was teraz do mojej łazienki. Jest to mała łazienka z prysznicem. I tutaj mamy kratkę wentylacyjną. Na tej kratce mamy możliwość sterowania sznureczkami.
Teraz jest odetkana i zatkana. Czyli w momencie, kiedy bardzo, bardzo wieje, możemy sobie tutaj wyregulować. Jaki rodzaj wentylacji ja bym wybrała? Trudno jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, w zależności od tego, gdzie bym lokalizowała swój dom. Gdybym wiedziała, że okolica jest głośna lub zanieczyszczona, lub będzie mi wpadało dużo much i komarów, to myślę, że zdecydowałabym się na rekuperację. Jeżeli środowisko by było sprzyjające lub nie byłoby mnie stać na rekuperację, zdecydowałabym się na wentylację grawitacyjną. A Ty jaką wentylację zainstalujesz w swoim domu? Czy masz już to zaplanowane? Daj znać w komentarzu. Nie zapomnij zasubskrybować, jeżeli interesują Cię tego typu treści. Będę wrzucała więcej tipów budowlanych oraz projektowych, które mogą Cię kosztować naprawdę grubą kasę.